Hej, wracaj tu!
Donald, jestem zbyt zajęta, by przyjąć twoją walentynkę.
Co? O czym ona mówi?
To działa! O! O, o!
Złapię cię! Zaufaj mi! Poradzimy sobie razem. Do dzieła!
Mocno!
Wpadniemy do wody!
Czekaj, mam kotwicę! Mieliśmy farta! Uwaga! O, o!
Walentynki dziś są.
Och, Donald! Spodobała ci się moja walentynka? Twoja była cudowna.
Co? Ale jeszcze ci jej nie dałem.
Czyli to podejrzanie wielkie serce z różnymi gadżetami nie jest od ciebie?
Doszło do nieporozumienia, Daisy. Pan Bigby zamówił to serce dla swojej małżonki.
To znaczy, że chciałam zrobić większą walentynkę od tej, która i tak nie była dla mnie?
Daisy, to moje serce dla ciebie.
O, a tę walentynkę zrobiłam dla ciebie.
O, Daisy, ale jestem przystojny. Super.
Złożyłeś to origami całkiem sam?
Tak.
I jest w moim ulubionym kolorze, fioletowym. Na górze róże, na dole bez. Zostań moją walentynką, ja będę nią też. Napisaliśmy to samo! To najwspanialszy prezent!
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.